Cześć, Zeratul z tej strony, zapraszam do kolejnego programu P S trzy Site T V. W dzisiejszym programie Assassin's Creed Brotherhood. Gram na wersji Xboxowej, tak jak grałem w multiplayer. Dzisiaj pokazuję wam singla, a to, co w tym momencie robię, to po prostu linkuję swojego save'a z Assassin's Creed Brotherhood z kontem na Facebooku, gdzie po prostu połączyłem swoje konto na Facebooku z Uplayem, czyli z tą siecią Ubisoftową. I ponieważ na Facebooku jest taka gra i ona się nazywa Project Legacy, na pewno o niej słyszeliście, jeżeli interesujecie się Assassin's Creed. Jest to takie R P, R P G oparte na przeglądarce, takiej facebookowa gra, gdzie wykonujemy różne misje. Możemy po prostu zlinkować odpowiednio Brotherhood i Project Legacy, dzięki temu zyskujemy bonusy w obydwu grach. E, wykonując odpowiednie zadania bractwa, możemy levelować nasze postacie w, em, członków bractwa w Project Legacy. Później odzwierciedla się to w grze, możemy odblokować nowe zb-, e, szaty, kolory szat, nie zbroje dla Ezio. Możemy ponadto <clears throat> wykonywać różne kontrakty w grze i potem one mają odbicie w Project Legacy, tak więc jest to taka dwustronna wymiana. Jeżeli jesteście fanami takich R P G, R P G na przeglądarce, to koniecznie musicie sprawdzić Project Legacy. Naprawdę kapitalnie przygotowana gra przez Ubisoft, jest o wiele lepsza od Farmville, naprawdę uwierzcie mi, Farmville przy tym to... Dobra, ogólnie Far-, Farmville jest słabe. A tak czy inaczej, ja dzisiaj pokażę wam singla, jestem grą zachwycony. Moim zdaniem jest rewelacyjna. Wystawiłbym jej spokojnie dziesiątkę, gdyby nie jeden mankament, jaki mam do niej, a jest to to, że gra wychodzi po roku. Kolejna część. Ja moim zdaniem lubię, wolałbym, żeby przerwa była dwuletnia. Wtedy bym tak jakby troszeczkę odpoczął od Assassin's Creed, tak jak była ten odpoczynek między jedynką a dwójką. Bardziej by mi się to podobało, nie byłbym tak zmęczony gameplayem, bo po części gra, e, zaczęła mnie też troszeczkę nużyć, bo jest to miasto generalnie, e, jest, to jest Rzym, no to dobra, byliśmy już w tym renesansie, byliśmy w Wenecji, byliśmy we Florencji, tak więc no tutaj, e, aż tak dużych zmian nie ma, wprawdzie są zmiany i Ubisoft ma kapitalne pomysły na wprowadzenie nowych zmian gameplayowych, e, rozbudowanie rzeczy, które były w Assassin's Creed dwa, naprawdę kapitalnie się to sprawdza i cała ta zabawa z bractwem moim zdaniem jest super, no ale niestety dalej ten korowy gameplay pozostaje taki sam, no trudno, żeby się zmieniał, też nie mogę mieć tutaj jakichś zarzutów, ale, ale jednak dwuletnia przerwa by, by była lepszym, miałbym więcej czasu na odpoczynek, dlatego daję tej grze dziewięć plus, to tak ode mnie na szybko, a nie dychę, ale jestem nią na-, absolutnie zachwycony. Świetna zabawa jest z Assassin's Creedem, nie mam co może zarzucić pod kątem graficznym, moim zdaniem gra dalej kopie tyłek, nie ma tak dobrze wyglądającej gry z otwartym świe-, w otwartym świecie. Wprawdzie, no dobra, nie jest to G T A, nie można się rozbijać furą i, i iść tam <clears throat> Wyruchać kogoś w ubikacji, ale jak to było w baladzie o geju Tonym, ale, ale dalej można fajne rzeczy porobić, możemy się pobawić w tego asasyna, nie, nie biegamy tylko na pałę i zabijamy wszystkich, mamy różnego rodzaju misje, misje są dosyć zróżnicowane, nie to co było w jedynce, tak więc jeżeli podobała wam się dwójeczka, czy nawet jedynka, to absolutnie musicie kupić tą grę, bo naprawdę warto, jest naprawdę świetnie przygotowana, tego multiplayer rządzi, tak jak już wam to pokazywałem. Ja teraz troszeczkę odpuściłem multiplayer, jestem na piętnastym levelu i cisnę cały czas w, w singla i naprawdę bardzo mi się podoba. Zamiast tej, tego miasta, jak ono się nazywało, w, nie powiem teraz jak się nazywało to miasto, gdzie nam bawiliśmy się architektem i rozbudowaliśmy je. Teraz mamy cały Rzym i tam odnawiamy ten Rzym generalnie, odnawiamy banki, odnawiamy sklepy z bronią, czyli generalnie blacksmith. Generalnie możemy też kupować obrazy, tak jak było to w poprzedniej części. Spotykamy się z doktorem, który nas leczy i sprzedaje nam jakieś tam lekarstwa, które odnawiają nasze zdrowie. Ja teraz kupuję właśnie obrazy Madonny tutaj, Madonna z dzieciątkiem i święty, święty Grzegorz, tak więc jest super. Potem to oczywiście mogę zobaczyć te, te obrazy w swojej kryjówce. Fajna jest zabawa ogólnie z bractwem, to też wam pokażę. Ogólnie nie uda mi się tu misji wykonać, poza tą misją, co niby zrobiłem, że spotkałem Leonardo, a jeżeli posiadacie wersję na P S trzy, to jeszcze macie dodatkową ekskluzywną misję, gdzie ratuje, ratujecie Leonardo. Ja niestety nie miałem okazji w nią zagrać, jako że posiadam wersję na Xboxa, no ale takie życie, teraz jakieś nowe kolory szaty, chociaż ja i tak gram ekskluzywną jakąś tam szatą Altaira, więc nie zmieniają mi się jej kolory, bardzo mi się ona podoba generalnie, tak więc to też jest fajny patent. Zaraz wam pokażę, pokażę w ogóle rzut na Koloseum, to też się kapitalnie prezentuje, tak więc miasto jest przygotowane super. Naprawdę Ubisoft spisał się tu na medal i wszystko przygotował z klasą. Kupę rzeczy do roboty, możemy w dowolnym, wyjść, w dowolnym momencie wyjść z Animusa i pobawić się w ogóle Desmondem, tak więc to też jest spoko sprawa. Tutaj pokazuję wam, co, co już udało mi się w swoim ekwipunku zdobyć. Tutaj oczywiście te różne kostiumy, to są właśnie te jakieś ubranie z Florentiny, Altaira czy Attire, Attire to był nie Altair. Jakieś dwa, dwa ciuchy ogólnie Altaira, ten standardowy i ten, <clears throat> ten, który mam na sobie teraz. To jakiś ekwipunek też, to też można łączyć później z Project Legacy. Tak więc fajna zabawa, naprawdę warto połączyć to swoje konto, jeżeli to tylko będzie wam działać, bo wiem, że polscy gracze raport, raportowali jakieś problemy niestety z Uplayem, nie wiem, co Ubisoft e, Polska wyprawia, dlaczego nie może tego przygotować po, porządnie. E, możemy w dowolnym mieście teraz, w dowolnym miejscu bujać się na koniu, tak więc to też jest zmiana gameplayowa, bo wcześniej nie mogliśmy generalnie do miasta wjechać koniem. Teraz właśnie, że większość dzieje się na obrębie miasta, to możemy tym koniem biegać po uliczkach, tam potrącać przechodniów. Tak więc jest ta fajna sprawa, że możemy też się szybciej przemieszczać, nie tylko biegając czy skakając po dachach.
No i ogólnie <clears throat> teraz macie ten Rzym przed oczyma. Ta karczma Rzym się nazywa. Nie no, super jest, super jest Assassin's Creed i ma kupę, kupę misji, kupę misji pobocznych. Możemy pracować dla trzech różnych gildii, czyli dla, e, na dziwek generalnie, dla złodziei i dla mm, mercenaries, czyli najemników. Teraz wam pokazuję, co się dzieje w chwili, gdy sprawdzam to swoje bractwo. Władowałem tego save'a, połączyłem, zlinkowałem Project Legacy i mogłem sobie w Project Legacy normalnie zlevelować postacie tych, tego bractwa i oni teraz mogę ich wysłać na kolejne misje gdzieś w Europie. W ogóle to mega fuck ze strony Ubisoftu, że oni nie znają mapy Europy i na przykład Moskwę pokazują w południowo-wschodniej części Polski, tak więc super po prostu znajomość geografii, tutaj odzwierciedlają e, świetne znajomość historii i detale odnośnie Włoch, Włoch i Rzym, Włochów, Włoch, Włoszech i Rzymu, a, a nie potrafią znaleźć odpowiednio Moskwy na mapie i ją umiejscowiają w Polsce. Tak więc gratulacje, jesteście Uber Pro. No i generalnie <clears throat> im wyższy level to bractwo ma, tym, tym są skuteczniejsi w zabijaniu, w tym skuteczniejsi w pomocy. Tu mogę z nimi jakieś misje wykonywać, ale to akurat skasuję tutaj i wam tego nie pokażę. I pokażę wam, że mogę ich wysłać właśnie na te kontrakty. Oni mają jakieś kontrakty i mogą wykonywać je w różnych miastach europejskich. A odpowiednio są oczywiście według poziomu trudności jeszcze. Tak więc czasem mogę wysłać tylko jednego asasyna i on wykona ten kontrakt, a czasem muszę wysłać więcej niż jednego, żeby mieć sto procent szans na sukces. Oni przywożą mi odpowiednio pieniążki z tej misji i levelują się, tak więc jest ten element R P G. <clears throat> Nie wiem, czy pokażę ogólnie tą... E... Nie, nie pokażę wam chyba tej Moskwy. No ale nieważne, w ogóle to dla mnie jest mega fakt, że tu jest mapa, jeżeli zobaczycie, teraźniejsza mapa Europy. Jeżeli to Ezio wysyła ich, to powinna być mapa średniowieczna, mapa Europy moim zdaniem. Dlaczego umiejscowili teraźniejszą, to moim zdaniem w ogóle nie trzyma się kupy, tutaj nie ma spójności. No ale, no dobra, nie będę się czepiał detali i szczegółów. Tak więc ta zabawa, ja lubię właśnie takie coś, tak samo jak w Awatarze była ta opcja z tą grą taką rysk, risk, ryzyko, bodajże się to nazywa, taka strategiczna, to też mi się bardzo podobało. Ja lubię takie elementy właśnie wkomponowane w grę, tak więc świetny to kolejny patent Ubisoftu, moim zdaniem Ubisoft ma naprawdę kapitalne pomysły, jeżeli chodzi o tą serię i, i fajnie je komponuje. Teraz wam pokażę, że spróbuję pojechać, wykonać misję, żeby wam pokazać jakąś misję, ale niestety tak, tak jakby nie mogę tam dojechać, bo jeszcze nie mam odkrytej tej mapy tam, tak więc nawet jeszcze, jeszcze nie sprawdziłem, o co w ogóle chodzi. A teraz wam pokażę, jak na przykład jadę na koniu i zobaczę żołnierzy gdzieś, to wzywam swoich asasynów, proszę. Tutaj zaznaczę. Asasyni się pojawiają znikąd oczywiście, bo to asasyni i bam. I nie ma już tych żołnierzy, tak więc mogę w dowolnej, w dowolnym momencie ich przyzwać. Za każdym razem, gdy ich przyzwę, to oni też zdobywają punkty doświadczenia. Oni też mogą zginąć, tak więc tutaj kapitalna rzecz. Tak więc super, dzięki za uwagę, tyle, Zeratul, pozdrawiam.